Koło. Co to jest koło? Koło zostano, zostało wynalezione przez starożytnych Sumerów, którzy dali początek temu wspaniałemu dziełu. Koło znalazło różne zastosowania. Koło garncarskie, koło do katapult, koło do rydwanów i wiele, wiele innych cudownych zastosowań. Na przykład taczki. Doszliśmy do wniosku, że zbudujemy koło z prawdziwego zdarzenia. Oto nasz efekt, nasze koło. Jak zrobić to arcydzieło? Otóż szukamy mocnego, grubego, potężnego i wysokiego drzewa. Bierzemy wspaniały wynalazek, który człowiek nazwał piłą. Ów wynalazek przykładamy do pnia drzewa i powoli, równomiernie zaczynamy przeciągać ostrze po pniu. W ten sposób. Zastopuj. Musimy wyciąć dziurę na ośkę. Lecz potrzebujemy do tego sprzętu, który człowiek nazwał wiertarką. Niestety jest jeden problem. W lesie nie ma prądu, więc potrzeby, potrzebujemy do tego agregatu. Zaczynamy wiercić dziurę. Jak widać, dziura już jest wywiercona i tak powstało nasze koło. Dziękujemy bardzo za uwagę. Do zobaczenia w następnym poradniku Rosomaka pierwszej drużyny radomskiej.